Witam Was serdecznie, ze mną jest mój przyjaciel Grzegorz, zapraszam na jego kanał.
Elo.
Link do jego kanału będzie oczywiście w opisie, dajcie suba, lajka, tak samo jak i mi. Słuchajcie, następny odcinek będzie y, za dwa lajki pod tym filmem. Dzisiaj puszczę wam piosenkę Hey Kappa Kappa Hey w wersji tłumacza Google. Jest to y, coś, co jest dla mnie najśmieszniejszą piosenką świata, ale dobra. Lecimy!
Tak R trzy Z, król chatu Twitcha. Kiedy wchodzę na chat Twitcha, mody gwiazdka uciekają, moja twarz przynosi anarchię, opór jest daremny, nie ma gościa, którego nie zrozumiał, był to królem kanału na tym przerywam w dupie, co ludzie o mnie mówią, mów mi David kim, wypuść swoich emocji, gwiazdka gwiazdka, dawajcie ludziska, tańczcie. Ktoś chce rywalizować z moim wyglądem, wzrokiem, nikt nie może, Krajgazm, Brain Slag, Nikasz, Swift Ridge, nikt nie ma szans kontra szarej twarzy, Greyface bez spacji. Refren hej kappa kappa hej kappa kappa hej, do anarchii chat Twitcha, hej kappa kappa hej kappa kappa hej, obalić system botów, hej kappa kappa hej kappa kappa hej, wszystko to w tej chwili wyjść. Hej kappa kappa hej kappa kappa hej, wszyscy piszą Greyface bez spacji, pozwól sobie, czas powariować, przynoszę imprezę na LAN party, mody się irytują, czas na imprezę bez końca. Nikt nie jest zastrzeżony, kiedy bujam tym kanałem, bo do zwariowanego kappa w domu je i wszyscy wariują, do Home Story Cap X, wejdź do gry, żeby się zrozumieć. Jesteś Tymoch, jak dobrze, że nie był jak wieś nazywam, to nie jest Greyface bez spacji, refren hej kappa kappa hej kappa kappa hej, do anarchii chat Twitcha, hej kappa kappa hej kappa kappa hej. Obalić system botów, hej kappa kappa hej kappa kappa hej, wszystko to w tej chwili wyjść, hej kappa kappa hej kappa kappa hej, wszyscy piszą Greyface bez spacji, zawsze mam rację. Kappa przy mikrofonie, rozkosz czatowania, nadszedł czas, jasa szary, ale modzizi czerwoni, kiedy ludzie mnie widzą, czas stoi w miejscu, kiedy ja widziałam, myślę, czas ruszyć, co tam ziomek. Kappa w kapturze, dokładnie tak, ze wszystkich emocji na Twitchu, jestem pierdolonym królem. Właśnie o tym wszystkim dziecko zna moje imię i też nie muszę się sięć, Kappa rządzi każdym eventem, jestem odpowiedzialny za cały czat i dlatego jestem World Wide Web. Chcesz być jak ja? Przepraszam. Ale tak się nie stanie, być może będziesz mieć szczęście z copy pasterino, refren hej kappa kappa hej kappa kappa hej, do anarchii chat Twitcha, hej kappa kappa hej kappa kappa hej. Obalić system botów, hej kappa kappa hej kappa kappa hej, wszystko to w tej chwili wyjść, hej kappa kappa hej kappa kappa hej, wszyscy piszą Greyface bez spacji.
I to było właśnie wersja słownika Google. Śmialiśmy się jak nie wiem. Nie wiedziałem, co się stało. Myślę, że zostawicie lajka pod filmem. Jeżeli chcecie odcinek z Jackpot Clickera lub Dodgefoota, zostawcie łapkę w górę i napiszcie w komentarzu, co wolicie, Jackpot Clickera czy Dodgefoota. Na co będzie więcej głosów? Na to będę. Także co? Nagram film z tego, na co będzie więcej głosów w komentarzach. Dziękuję za obejrzenie filmu. Jeżeli dotrwałeś do samego końca, <clears throat> to kochany widzu, możesz zostawić łapkę w górę. Żaden youtuber tak nie żebra, ale dla mnie to jest ważne, żeby film y, po prostu miał no, więcej obejrzeń. Dziękuję i zapraszam do suba. Elo!